Serwus YouTube, dzień dobry wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Słuchajcie, jakże nie inaczej. Koniecznie zostawcie łapkę w górę na wstępie oraz zasubskrybujcie mój kanał i zobaczcie, jaką mam fajną koszulkę minecraftową i taką możecie kupić na sklepie. Link jest w opisie milkyway kropka twitter kropka com. Bardzo serdecznie Was zapraszam. I tak, co dzisiaj, słuchajcie? Jeżeli chodzi o nasz domek, tutaj naszego intruza, włamywacza, kogokolwiek, nie wiem kogo, niestety nasz piesek nic nie wykrył. Ja też w ostatnim czasie po prostu nie, nic nie wykryłam. Eee, jak ten domek stał, tak dalej stoi i w ogóle no nic się nie pozmieniało w nim. Także myślę, że no na chwilę po prostu to zostawimy. O, tu jakiś zombieczek jest. Nieprzyjemna sprawa. Halo, halo. Co to ma być? A, dobra, już płonie, więc walić go, słuchajcie. Więc tak, słuchajcie. Co robimy w dzisiejszym odcinku? Mimo wszystko, że jestem dom włamywacza jakiegoś, to ja jestem troszeczkę tym wszystkim, wiecie, zestresowana, w sensie no... Mimo wszystko wolałabym chyba jakieś cenniejsze rzeczy ukryć przed tym włamywaczem w razie jakiegoś, słuchajcie, większego napadu. Także myślę, że to jest dobry pomysł i właśnie to, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zrobimy. Czyli zrobimy sobie oczywiście skrzynkę taką, aby włamywacz po prostu nie znalazł nic. I tak, yy, poza odcinkiem oczywiście, jak widzicie, zrobiłam to, co miałam wcześniej zrobić, czyli ten pokój na Enchanting Table, tylko że teraz jest taki problem, że ja go zrobiłam i teraz nie wiem, co dalej, w sensie... No nie wiem, gdzie dać ten Enchanting Table, bo tak jakby tutaj na środek to nie za bardzo, bo ten Enchanting Table jest, wiecie, tylko jednoklockowy, więc ewentualnie musiałabym dać tutaj dwa Enchanting Table. Także no nie wiem, słuchajcie, jak to zrobić, jeszcze coś pomyślimy, ale jak na razie to, jak mówiłam, trzeba, słuchajcie, zrobić bezpieczne miejsce na nasze... Mm, aż osiem diamentów, pięć szmaragdów, myślę, że diamentową zbrójkę, no i złoto. To wszystko musimy oczywiście schować, ponieważ są to najcenniejsze rzeczy, jakie mam, jakie posiadam. Także to sobie schowamy, ale najpierw oczywiście musimy stworzyć tą jakże ciekawą skrytkę. Zabierzemy sobie troszeczkę wełny, ponieważ oczywiście pod yy, dywanem ukryjemy nasz, yy, naszą skrzynkę, bo jakby nie inaczej. To musi być, słuchajcie, bardzo, bardzo przemyślane. No i mam bardzo mało drewna i trzeba byłoby ruszyć, słuchajcie, na jakąś wyprawę, żeby pozbierać sobie te wszystkie takie najważniejsze rzeczy. Zaraz też powiem wam, jak dokładnie mam pomysł, żeby to zrobić. Jak się robiło tylko drabinki, powiedzcie mi, czekajcie. Drabinka to było takie coś, co nie? O, proszę, dobra. Umiem, umiem. Jest git. I tak, myślę, że słuchajcie, gdzieś tutaj zrobimy tą... Em, w tym pokoju zrobimy... Yy, myślę, że tutaj na przykład tą ukrytą skrzynkę. Możemy zrobić nawet taką dwie, taką po troszeczkę większą, żeby wiecie, żeby oczywiście więcej miejsca było. I zastanawiam się, czy można... O, jak dobrze. Właśnie tak, słuchajcie, myślałam. To jest idealny sposób na to, aby ukryć, słuchajcie, itemki jakieś ważniejsze. Musimy zrobić w takim razie jeszcze jedną skrzyneczkę. Oj, okej. I sobie ją to schowamy zaraz. Czekajcie, zabierzemy sobie oczywiście trochę stone'a. Przed, zrobimy nas stone bricki i pójdziemy tam ładnie to wszystko wypełnić, bo oczywiście zależy mi, żeby to ładnie wszystko wyglądało. E, więc tak, tutaj będą drabinki, a tutaj oczywiście będzie nasza ukryta tajemnicza skrzynka, ale akcja, słuchajcie, widzieliście takie coś kiedyś, bo, bo ja nie widziałam, no ale dobra. E, teraz tak, dajemy tutaj skrzynkę oczywiście. E, zobaczcie, chowamy te takie najważniejsze itemki. E, następnie dajemy tutaj, proszę bardzo, e, drabinki i na to możemy dać, słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda. Wow, no nie ma szans, żeby włamywacz, słuchajcie, odkrył tą tutaj. No nie, no to jest po prostu, uważam, że to jest skrytka idealna. Tak to zostawiamy. Myślę, że tutaj możemy jeszcze dla takiej niepoznaki, wiecie, więcej troszeczkę dywaników dać, ponieważ dywaniki bardzo ładnie wyglądają, a, a słuchajcie, są naprawdę bardzo spoko. Dobra, to tak. Myślę, że już to mamy z głowy. Yy, dosyć szybko nam to zajęło. W ogóle cały czas jakiś zombie mi tutaj warczy. O, mnie to bardzo denerwuje, ale po prostu stąd pójdę sobie e, nazbierać troszeczkę więcej drewna, ponieważ najwyższy... Uuu, co to ma być? Ale mnie zaskoczył. Najwyższy czas, słuchajcie, pozbierać takie ważniejsze itemy, ponieważ ich po prostu nie mamy, także ja ruszę ta, taką malutką przygodę i troszeczkę pościnamy oczywiście drewna, ale to nie tutaj, to troszeczkę dalej. No i oczywiście przejdziemy się obok tego naszego domu włamywacza. No i zobaczcie, no tak było te siedem dirta, tak dalej jest. Jest węgiel, no nic się po prostu tutaj nie zmieniło. Także nie wiem, może ten włamywacz tutaj, um, intruz, ktokolwiek po prostu, nie wiem, może, może po prostu wyparował albo przeniósł się na inny świat. Naprawdę nie mam pojęcia, e, co się dzieje. Ale mi to oczywiście jak najbardziej na rękę, dlatego że nie chciałabym, żeby, nie chciałabym żadnego spotkania z tym kimś. E, może to jakaś w ogóle jest modyfikacja, ale tutaj nic nie wykrywałam, także słuchajcie, nie wiem, nie mam pojęcia, ale możemy sobie, słuchajcie, już podziobać troszeczkę drewna. I swoją drogą jest niedziela, co oznacza, że jutro jest poniedziałek. I to nie oznacza, że idziemy do szkoły, ponieważ w końcu, słuchajcie, są... jest przerwa świąteczna, więc zarąbiście, naprawdę się tak cieszę. W końcu będę miała troszeczkę więcej czasu, żeby pograć w Minecrafta i dla was ponagrywać. Także naprawdę zarąbiście, ja się naprawdę bardzo cieszę z tego powodu, że w końcu mam odpoczynek od tej szkółki, ponieważ no nie ukrywam, no ja oczywiście bardzo lubię chodzić do szkoły i wiecie, i to wszystko, no nie, ale... Ale tak jakby no... Bez przesady, co nie? Bez przesady, po prostu. Fajnie też posiedzieć w domku i pograć w Minecrafta. Możecie napisać w komentarzu, jakie macie plany, słuchajcie, na tą, na tę, na tę, na tą długą przerwę świąteczną, ponieważ kurczę, ona trwa aż do drugiego stycznia, czyli dwa tygodnie, a dla niektórych może nawet dwa i pół tygodnia, ponieważ mogą sobie zrobić wolny do siódmego stycznia aż. No i oczywiście ewentualnie jeden tydzień zostać jeszcze w domku i potem dwa tygodnie ferii. Przynajmniej ja mam. Ja mam jako pierwsza ferie, także możecie się też pochwalić, kiedy macie ferie. W ferii będzie naprawdę bardzo dużo filmików i oczywiście, no teraz też będzie dużo filmików, ponieważ w końcu mam na to czas i nareszcie koniec z tą szkołą, słuchajcie. Ja tak długo na to czekałam, żeby w końcu po prostu W poniedziałek, ja jeszcze nie, moż-, nie mogę doczekać jutra, dlatego że w końcu będę mogła sobie jutro rano wstać. Pewnie z przyzwyczajenia wstanę o szóstej, tak jak codziennie, ale tak się popatrzę na ten zegarek i powiem, o nie, nie, nie tym razem, wyłączę i pójdę po prostu spać. Także no, naprawdę super sprawa. W ogóle, kurde, przez przypadek zaczęłam kopać to wielkie drewno i drzewo, to znaczy się, a ja tak nie lubię tych dużych drzew, bo bardzo dużo tu jest po prostu ukrytych w drzewa, w liściach ym, drewna, więc no, średnio, średnio. O właśnie, na przykład tak jak tamto, ale już po prostu zostawiamy to, ponieważ po prostu nie chce mi się najzwyklej w świecie tego, tego szukać, tych y, drewienek poukrywanych, więc po prostu pójdziemy sobie dalej. E, troszeczkę tego drzewka potrzebujemy, ponieważ nie ukrywam, że mam naprawdę bardzo fajne rzeczy, które możemy zbudować, no ale oczywiście do tego potrzebujemy troszeczkę drzewa. Także to wszystko musimy sobie pozbierać. E, wiem, że może być to troszeczkę nudne dla Was, ale słuchajcie, nazbieramy sobie stak brzozowego, dwa staki e, zwykłego i możemy zlecieć do domku. No i w sumie nie wiem, co porobić, ale coś tam słuchajcie jeszcze myślę, że porobimy. Na pewno e, możemy zrobić wiele, ponieważ no jak mówię, no nareszcie jest czas na to wszystko. I możecie pisać w ogóle w komentarzu, czy coś zbudować. E, wiem, że po, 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 w poprzednim odcinku pisaliście mi różne rzeczy. Jest, o nie, znowu to drzewo, dobra, zostawiam je, po prostu je zostawiam, olewam to drzewo. Mm, jeszcze nie czytałam dokładnie tych komentarzy, ale wiem, że tak, wiecie, jak serduszkowałam, to tak kątem oka tylko widziałam właśnie te wasze różne propozycje, także jeszcze raz je przeczytam i na spokojnie wtedy wybiorę coś, co mogłabym tutaj zbudować albo może wyruszyć, bo też pisaliście, że mogę wyruszyć na jakąś wyprawę, także no w sumie to byłby ciekawy, całkiem ciekawy odcinek, gdybyśmy wyruszyli na taką dłuższą wyprawę, wiecie o co chodzi, e, dookoła świata, e, niczym Ferdynand Magellan albo nie wiem, jak Kolumb do Ameryki, bo w sumie nie, nie wiemy, na jakim kontynencie jesteśmy jako tako. I czy ktokolwiek jest jeszcze z nami na tym kontynencie i na tym świecie, ponieważ jak widzieliście, różne dziwne rzeczy się dzieją. Tak w ogóle te góry są takie śliczne. No nie mówcie, że wy nie lubicie gór. Naprawdę, no góry są przepiękne. Naprawdę. E, uwielbiam góry. Jeżeli ktoś też lubi góry, to może napisać. Zawsze chciałabym, e, takie moje marzenie było mieszkać gdzieś, gdzie są góry. Na przykład taka Norwegia. Czy sobie sobie wyobrażacie, nie dość, że góry, jeszcze piękne rzeki i jeziora. Naprawdę, Norwegia to jest takie piękne miejsce, bardzo bym tam chciała pojechać. Możecie też napisać, gdzie byście najbardziej chcieli pojechać. Ja właśnie chyba do Norwegii, no i Rosja oczywiście. Rosja to też bardzo, bardzo ciekawe państwo. Fajnie by było w sumie. A z racji tego, że uczę się języka rosyjskiego, no to mam jakieś, słuchajcie, ułatwienie. Bo łatwiej oczywiście tam będzie mi wszystko się tam porozumiewać z tymi rosyjskimi ludźmi. <laughs> Okej, dobra, wiecie co, mam naprawdę już bardzo dużo tego drewna. Myślę, że... Mm, e, aż nam się siekier, jak nam się siekierka skończy, to po prostu wracamy, bo, no bo to jest bez sensu, jak tak będziemy tutaj długo po nic, no to, to, to słuchajcie, bez sensu. Mamy już i tak stak aż e, brzozowego drewienka, także naprawdę bardzo, bardzo super się składa. I tak swoją drogą jeszcze a propos e, super rzeczy, to Um, bardzo dziękuję firmie Genesis za takie wyposażenie zarąbiste, ponieważ ostatnio tak, kurczę, moje stanowisko y, komputerowe się rozwinęło. Mam nowy, mam nową podkładkę świecącą, słuchajcie, wyobraźcie sobie, świecącą podkładkę. Przysłali mi również biurko, które jest takie wygodne, że to jest niemożliwe. Wszystko możecie oczywiście znaleźć na ich stronie. Ja bardzo gorąco polecam, ponieważ no jest to wszystko takie po prostu wygodne. E, naprawdę, bardzo dziękuję firmie Genesis. Oczywiście pozdrawiam wszystkich tam z ekipy, którzy wysyłają mi te bardzo ciekawe, fajne prezenciki. Okej, ile jeszcze mamy? dwadzieścia, dobra, nie możemy tego zmarnować, słuchajcie, dwadzieścia, mamy tylko uderzeń siekierki, więc musimy zadać bardzo dobre uderzenia. E, tutaj sobie oczywiście, to już w ogóle noc się zbliża, także musimy wracać do domku, ponieważ ja nie chcę walczyć, słuchajcie, z potworami, trochę się boję, bo ja jednak nie jestem, słuchajcie, jakąś, jakimś doświadczonym bardzo graczem, także wiecie, no trzeba uważać. Ile? Cztery tylko, dobra, no to w takim razie, słuchajcie, wchodzimy sobie na górę tego drzewka i ostatnie cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę bardzo, idealnie, słuchajcie, idealnie. Bierzemy do rączki miecz, ponieważ ja tutaj nie wiem, jakie niebezpieczeństwo na nas czyha, także teraz musimy bardzo, bardzo uważać oczywiście. Okej. O, trzcina w ogóle. Zapomniałam, że tutaj rośnie trzcina. Trzeba więcej jej postawić, dlatego że jak ja bym chciała, słuchajcie, sobie zrobić enchanting table, no to oczywiście, no wiecie, no potrzebujemy jednak mimo wszystko tej trzcinki troszeczkę tutaj, więc ja sobie ją postawię. Oczywiście te liście stąd usunę, bo one nam tutaj będą tylko przeszkadzać i przez to nam trzcina nie będzie rosła. Także sobie tutaj ładnie postawię. Pięknie, słuchajcie, teraz to wygląda. Może nawet troszeczkę oświetlimy. Ło, prawie wpadłem. O, wpadłam, dobra, nieważne. E, troszeczkę sobie to oświetlę, żeby tutaj było widać, że tutaj ta nasza trzcina rośnie. Więc tak, brzeg tylko oświetlimy sobie leciutko, wiecie o co chodzi, żeby było jak najbardziej ok. I w ogóle właśnie, mam jeszcze słuchawki z Genesis na sobie. Także mega fajna sprawa. Ok, oświetlmy tutaj ładnie brzeg, bo warto, słuchajcie, mieć go oświetlony, że wiecie, żeby wszystko widzieć oczywiście i, i być tutaj pewnym wszystkiego. Okej, naprawdę martwi mnie bardzo ten dom. Kurde, no ale no nikogo tam nie ma. No ja też jestem na normalnym moim świecie, słuchajcie, więc no, no naprawdę no ja tego w ogóle nie rozumiem, co tutaj się w- dzieje. Eee, no niebezpieczna sytuacja, słuchajcie, bardzo niebezpieczna sytuacja. Tutaj jest tutaj stan wyjątkowy, słuchajcie, powinniśmy ogłosić w naszej, naszej wiosce, w której jest tylko jeden dom. Jest dosyć niebezpiecznie, jest niebezpiecznie, w ogóle tam jest jakiś creeper i tam jest szkielet po drugiej stronie. Ale się boję teraz, ale się boję. Nie, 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 nie wybuchnij, nie wybuchnij, proszę, nie wybuchnij. Nie, musimy tak uważać, słuchajcie, teraz. Muszę tutaj naprawdę bardziej, bardziej oświetlić, bo same potworki mi się tutaj spawnują. Popatrzcie, ile tu jest potworów. Dobra, troszeczkę sobie to teraz oświetlimy mniej więcej. Ale szybko wracamy do domku, bo naprawdę nie chcę, żeby mi się cokolwiek stało. Dobra. I od razu lecimy się przespać. Proszę, możemy? Możemy, bardzo fajnie, bo jakbyśmy nie mogli, to ja nie wiem, co ja bym naprawdę zrobiła, bo To jest naprawdę niefajna sytuacja. Dobra, standardowo oczywiście musimy się zrespić w dziwnym miejscu. I tutaj ja wiem już, co mi tutaj nie pasuje. Miałam to naprawić. I tutaj mi się też to nie podoba. A tak to chyba jest wszystko w porządku, tak mi się wydaje. Dobra, wiecie co? To jest jeszcze w ogóle bardzo brzydkie. Tutaj byś trzeba było jakoś ładnie, jakoś ładnie to, słuchajcie, porobić. I nawet mam pomysł, żeby to po prostu w taki najprostszy, słuchajcie, najprostszej postaci ogarnąć. Um, zabierzemy sobie troszeczkę więcej cobblestone'a do przepalenia i słuchajcie, czy ja mam jeszcze jakiś stone? Oczywiście, że mam stone. Oczywiście stone brick. Zawsze mówię na ten stone brick stone, nie wiem dlaczego. Jakoś tak po prostu z przyzwyczajenia. Wybaczcie mi za to, ale nie umiem po prostu inaczej. Dobra, tak, tutaj to zrobimy. I tutaj to samo, słuchajcie, to będą takie filary. Pyk. I tutaj musimy coś zrobić. To mi się nie podoba. To musimy zrobić tak. I dopiero teraz w ten sposób. Um, tutaj możemy zrobić tak. I jak teraz zrobimy? Tak. I tak. Tak. I tak. No i tutaj oczywiście stone. Proszę bardzo. I proszę bardzo. I ja od razu lepiej to, słuchajcie, wygląda. Tutaj jeszcze sobie musimy ładny stone dać, żeby to oczywiście wszystko miało jakoś ręce i nogi. I jest naprawdę pięknie teraz. Ponieważ no nie, nie ma takiej brzydkości, słuchajcie, jak przed chwilą była. Jest teraz bardzo, bardzo ładnie. A chyba tutaj sobie zostawimy stone'a, ponieważ byłoby to naprawdę mega ciężkie, wiecie, usuwać ten stone cały, także ja go to, ja po prostu to tak zostawię. Bardzo mi się to tutaj podoba. Naprawdę jest chyba okej, jest, jest w porządku. Możemy jeszcze jakoś pokombinować ze schodkami albo z jakimiś tam innymi, nie wiem, rzeczami, na przykład płotkami, yy, płot, właśnie płotkami, ale jakoś tak nie do końca mi się chce, słuchajcie, tego wszystkiego szukać, także to sobie wszystko odłożymy. No tego już nie możemy, ponieważ nie mamy, słuchajcie, tyle skrzynek. Tutaj mamy jeszcze jakąś skrzynkę, to to możemy do tej odłożyć w sumie. I tak, czy ja coś muszę tutaj, słuchajcie, jeszcze poprawić? Myślę, że wszystko bardzo ładnie tutaj wygląda. Zastanawiam się, czy tutaj cokolwiek robić, no bo w sumie to jest takie miejsce, no ja już nie mam pomysłu, słuchajcie, co byśmy mogli robić, bo w sumie mamy, nie mamy magazynu jeszcze w sumie. To jest akurat, kurde, ciężka rzecz, ponieważ magazyn, zawsze miałam magazyn, a teraz, słuchajcie, nagle nie mam. No ale też, kurczę, z drugiej strony, czy mi jest magazyn potrzebny? Jakoś tak nigdy go nie używałam do końca, więc nie wiem, słuchajcie, co zbyt robić. Ale no, no na, na razie zostawimy. Nie mamy już pochodni, tutaj mamy jeszcze pochodnie, okej. Na razie chyba nie będę robić żadnego magazynu, w sensie po prostu to jest takie, mam wrażenie, że bardzo, bardzo zbędne. No, chciałam tam sobie dać pochodnie jeszcze, bo to się przyda, okej. Żeby tutaj było jak najjaśniej, dlatego że nie lubię, jak jest ciemno, bo się wtedy boję, słuchajcie. Że mi tutaj się coś pojawi, zabije i takie tam. O, ho, ho, właśnie, a propos, a propos. O, wiem, co możemy teraz zrobić. Teraz, słuchajcie, koniecznie, ale to... Proszę, nie, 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 please, please, please. O nie, o nie, ucieka stąd, ja nie chcę, słuchajcie, żeby mi ten creeper wybuchnął pół chaty, więc ja go... Okej, dobra, ten już nie żyje. Teraz jeszcze tylko creepera musimy O, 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 o. No superancko, po prostu superancko. Jak ja tego nie lubię, jak mi ten kliper bucha. A, dobra, trudno, już to nie będziemy tego tak odwzorowy-, odwzorowywać, jak było, ale mniej więcej, żeby to jakoś wyglądało. Oczywiście musimy to zakleić. Tutaj jeszcze troszeczkę potrzebujemy klocków, ale jak tak zrobimy, to jest w miarę, w miarę naturalnie. Więc tak, jak mówię, <laughs> oś-, czas na oświetlenie, słuchajcie, domku. To jest najwyższy czas. E, tak, zwłaszcza tutaj w tym miejscu, ponieważ tutaj się nam bardzo dużo potworków pojawia. Zresztą nawet ja już teraz słyszę jakieś potwory. Ja nawet nie wiem, skąd one się, słuchajcie, biorą. Naprawdę, ja tego nie rozumiem i nie pojmuję. E, oświetlę sobie tutaj bardzo ładnie wszystko oczywiście. Tutaj naszego pieska też trzeba oświetlić i tutaj zjedzmy sobie coś w ogóle, bo jestem taka głodna, że zaraz chyba z głodu umrzemy. Okej, masz, palion, zjedz sobie, proszę. Ej, ale siadaj, ty, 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 siadaj, ty masz obserwować tutaj cały czas dom, więc proszę to obserwować. Okej. E, i tak, jeszcze... Naprawdę, kolejny kliper. O nie, już myślałam, że buchnie. Dobra. I ostatni, krytyczny cios. Proszę bardzo, słuchajcie, już zabity. Musimy naprawdę tutaj sobie mocno oświetlić wszystko, bo ja się, ja tutaj mam pewne, słuchajcie, wątpliwości, bo no, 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 no nieładnie, słuchajcie. Tutaj musimy w ogóle wywalić ten stone, ale jakoś tak nigdy nie mam czasu i zawsze o nim zapominam. Eee, dobra, tutaj oczywiście trzeba oświecić, tutaj, tutaj, tutaj. To jest bardzo ważne, słuchajcie. Troszeczkę może wam się to wydawać nudne, ale naprawdę takie rzeczy są ważne, żeby właśnie żadne potworki się nam tutaj nie pojawiały. Eee, żeby było w miarę bezpieczniej potem, bo jak jest, słuchajcie, ciemno, to potem się respią, a, a lepiej jak ich nie ma, lepiej jak ich nie ma. Przynajmniej na naszej części. Okej, tutaj jeszcze może jakąś zrobimy sobie pochodnię. I tak to jest chyba okej, tak mi się wydaje. Hmm. Naprawdę, ja nie wiem, co jest z tym domem nie tak. Trochę mnie to dalej przeraża. Ale denerwuje mnie to, że zawsze jak tutaj przychodzę, to, to słyszę ten portal do Netheru, ale okej. W ogóle mamy bardzo... O, fajnie. Mamy bardzo ładny widok tam. Przydałoby się w ogóle coś tutaj zrobić. W sensie, nie wiem, jakąś wieżę tutaj na przykład może zrobić. Nie wiem, wieżę magów albo coś takiego, wiecie, coś, coś takiego mega ciekawego. A, naprawdę, ja nie wiem, co robić z tym domkiem. I w ogóle myślałam nad tym, żeby zaprosić parę osób tutaj na mój świat. Wiecie, o co chodzi, żeby z kimś sobie pograć, a nie tylko sama. Możecie napisać, co sądzicie o tym pomyśle i k-, kogo by tutaj zaprosić, no nie, też. Bo ja w sumie nie mam pojęcia, więc napiszcie, kogo byście bardzo, bardzo chcieli, żeby był na naszym świecie, na moim świecie w sumie. Dobra, wszystko pięknie, gites majonez. E, i ha, jeszcze jedną chciałam sprawdzić rzecz. Czekajcie, to musimy odłożyć sobie wszystko. Może zabierzemy troszeczkę dirtka, bo on się oczywiście zawsze przydaje. I przy okazji, słuchajcie, usuniemy ten cobblestone, który jest i cały czas jest tutaj. Mo, nareszcie, słuchajcie, proszę bardzo, jak pięknie nam zarośnie. I tak, miałam sprawdzić jedną rzecz, dlatego że ogółem jest taki minus, że tutaj jest zachód słońca, co nie? A tutaj jest wschód słońca, ale tego wschodu nie, nie, nie widzimy, ponieważ to jest ta wielka góra. Więc tak się zastanawiam, czy dałoby się jakoś przekopać, albo w ogóle, wiecie, zrobić taki po prostu balkon mm, na tamtą stronę, ale ona jest taka duża, że chyba, słuchajcie, nie ma żadnych szans, co nie? Ohoho, taką wielką dziur- górę kopać.
Mi się to jakoś nie widzi niestety. Także no, nie, chyba raczej, słuchajcie, nic z naszych pięknych planów e, patrzenia się na wschodzące słońce. Wschodzące, dokładnie, nie zachodzące, wschodzące. Eee, no więc mamy, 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 mamy problem, słuchajcie, mamy malutki problem. Niestety, ale może jakoś jeszcze to się uda ogarnąć. No i nie mamy już dirta, dobra, to teraz czas na kopanie. Kopanie time, w ogóle tu jest śnieg. A u nas nie ma w Polsce śniegu niestety. I jest mi tak przykro z tego powodu, naprawdę chciałabym w końcu mieć białe święta ze śniegiem, ale tutaj kurde nici. O, cześć owieczko, wow, ale widok piękny. Wow, nice, słuchajcie, naprawdę mega widok. W ogóle z tego, że są święta za parę dni, ale widok. <laughs> Sorry, że się tak zachwycam, naprawdę to jest bardzo ładnie. E, w każdym razie z tego, że są święta za parę dni, jest problem, bo my nie mamy, słuchajcie, żadnej choinki w domu. I święty Mikołaj nie będzie mógł nas odwiedzić. Trzeba to, słuchajcie, szybko naprawić. Dobra, lecimy na dół. Ehm, zastanawiam się, czy trafiłabym do wody, ale coś tak... A, wiecie co, żyje się tylko raz. Dobra, hu, hu, hu. <laughs> Było blisko, było blisko. To był skok wiary, słuchajcie, szczerze powiedziawszy. Eee, zabiło mi serduszko, ale dobra, jest okej, ponieważ żyjemy. Także słuchajcie, no musimy jak najszybciej ogarnąć jakieś drzewko, ponieważ, no ej, no zaraz przyjdzie tutaj do nas święty Mikołaj, no i co my, i co my mu powiemy? No sorry święty Mikołaju, ale... Mm, no ale no, no nie mam, nie mamy choinki, no i tyle, no musisz wyjść stąd, także no, no tak nie może być. Więc ja jak najszybciej, słuchajcie, wiem jak to zrobimy. Zabierzemy sobie tak, troszeczkę tego. Mm, jakieś dziwne tutaj odgłosy, trochę się zaczęłam bać, szczerze powiedziawszy, ale mam nadzieję, że jest okej. Yy, to nam się przyda, to nam się przyda. Okej, i teraz z tego zrobimy sobie badyle. Z tego jeszcze musimy zrobić parę drewienek. Mm, oczywiście pewnie to zepsuję. Albo jednak nie, dobra. Potrzebowałam po prostu właśnie płotków. Zaraz zobaczycie dokładnie do jakiego celu. A najpierw musimy iść, słuchajcie, po <laughs> ogólnie drzewko, w sensie potrzebujemy liści oczywiście na drzewko. Takie troszeczkę to będzie udawane drzewko, ale no spokojna głowa, słuchajcie, po prostu dajcie mi, dajcie mi to pięknie pokazać z dobrej strony. Dobra, to tutaj musimy i tak ściąć, bo to tutaj nie pasuje. Yy, I dajmy na to, że tutaj też sobie zetniemy piętnaście. Dobra, powinno nam wystarczyć. Zabierzemy sobie szesnaście, żeby było, yy, jak to się mówi, symetrycznie. Symetrycznie? Nie, parzyście. O, o to mi chodziło. Po prostu za dużo myślę. I, no i za dużo różnych dziwnych słów, słuchajcie, w głowie. Chodziło mi o parzyście, żebyśmy oczywiście tutaj ładnie wszystko wymierzyli w razie czego. Dobra, tak, wchodzimy tutaj, zamykamy za sobą. No i teraz jest problem, ponieważ nie mamy gdzie postawić naszej choinki. Taki duży dom, a tak mało miejsca na choinkę. Tutaj?
Myślę, że tutaj jest dobre miejsce, słuchajcie. Myślę, że tu jest dobre miejsce. Mam aż siedemnaście. Musimy niestety to zniszczyć. Ja nie wiem, jak ja zrobię tą choinkę, ponieważ nigdy w życiu nie robiłam choinki w Minecrafcie. E, jakoś nigdy, słuchajcie, nie przyszło mi do głowy, żeby obchodzić święta w klockach. E, ale musi być kiedyś ten pierwszy raz. To wygląda jak choinka. Powiem wam, że tak średnio. Taka, taka dwa na dziesięć ta choinka. Teraz jest za duża ta choinka i nie przejdziemy, wiecie co? No, no, no to, to powiem wam, że... Y może być. Ładna? Powiedzcie mi, że ładna, proszę was. <gasps> Wiem, możemy zrobić tak. O, to wygląda najbardziej choinkowato, co nie? Tak, myślę, że to wygląda jak choinka, słuchajcie, ale no... To jest też kolejny problem, ponieważ nie mamy ani gwiazd, ani bombek. No nie mam pomysłu, jak, o, jak byśmy mogli, słuchajcie, tą choinkę ubrać w bombki, ponieważ nie wiem, no nie, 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 nie przychodzi mi naprawdę nic na myśl. Mm, no naprawdę, no nie mam pomysłu w ogóle, nie wiem, co tutaj by zrobić, ale możemy, słuchajcie, e, postawić pochodnie nad nią. <laughs> To będzie naprawdę dobry plan, także dobra, tak robimy, już akurat noc jest, słuchajcie, powoli. Także, yy, no, tak, to, to nasza, to nasza gwiazda, co nie? No okej, okej, słuchajcie, jest całkiem w porządku. O, zobaczcie, możemy jeszcze ją tak ustroić. Ehm, więc jest nasza choinka, słuchajcie, zobaczymy, może święty Mikołaj, aniołek, dzieciątko, ktokolwiek, słuchajcie, u mnie aniołek zazwyczaj przynosi prezent, także może aniołek, słuchajcie, przyniesie jakiś prezent, mam nadzieję, że byłam grzeczna. A ja na ten moment, słuchajcie, żegnam się z wami, dziękuję wam za to, że byliście ze mną w tym odcinku. Ja wam życzę wesołych świąt, chociaż jeszcze przed świętami się zobaczymy. No i co, miłego jutro wstawania o godzinie dwunastej. Trzymajcie się, papa, pa, do zobaczenia.